Dzień dobry, witam wszystkich. To jest czwarty odcinek Gier z Informatyki. W pierwszym odcinku pokazywałem wam D S J, w drugim I C Towera, w trzecim pokazywałem wam Elastomanię, a dzisiaj gra multiplayerowa. Pierwsza gra multiplayerowa w tym zestawieniu, taka stricte multiplayerowa, bo to była strzelanka, to był Soldat. Mało tego, polska gra robiona przez Polaka rodaka, który notabene zrobił kilka innych gier w bardzo podobnej oczywiście, e, stylistyce, zresztą chyba na tym samym silniku, na przykład King's Arthur's Court może kojarzycie, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, już na wstępie mówię, Soldat nadal żyje, mało tego, nadal są stawiane serwery i utrzymywane. Soldat trafił w tym roku na Steama, czyli każdy, każda z was, kto chce pograć w Soldata, może wejść za darmo, jest free to play totalnie na Steamie. Tak, dostosowany do naszej rozdzielczości, do dzisiejszych sterowników graficznych, więc możecie sobie po prostu pograć z kumplami, napiszcie, może już nie na gadu gadu, bo kiedyś to było na gadu gadu, ale napiszcie po prostu na Messengerze, e, napiszcie es em es-a do znajomych, wyślijcie im link i po prostu pograjcie sobie, powspominajcie stare czasy. Dla osób, które może już nie chcą grać na starym, e, silniku graficznym, informacja następująca. Jest także Soldat dwa zapowiedziany i Soldat dwa już w tym momencie można go testować. Jest w wersji takiej alfy i w tym, w tej alfie, w tej, w tej becie można za darmo przetestować, jak będzie wyglądała grafika prawie trójwymiarowa. To będzie taki sam rzut, ale bardzo, e, no tak, to ulepszony, ulepszony. Dobra, mniejsza o tym. Pogadajmy o tej grze, bo ta gra była hitem. Na każdej informatyce, gdzie było więcej niż powiedzmy dziesięć piętnaście minut czasu, wchodziliśmy po prostu, wchodziliśmy i graliśmy ze znajomymi. Ja pozwolę sobie po prostu tutaj wybrać Change Team. E, brało się broń, przede wszystkim to, że te postacie skakały tak wysoko. Był także oczywiście na prawym przycisku myszy, e, rakietowe buty. To, to nie był jetpack, to, był, to były buty jetpackowe, więc można było latać, można było wybrać jedną z wielu broni, można było strzelać. Każda broń miała dosyć fajne dźwięki, zresztą nie wiem, czy na tamte czasy to nie było z Counter-Strike'a w ogóle wzięte, czy tam z Half-Life'a. E, bardzo dobrze ogólnie działała, no wymagań praktycznie żadnych nie miała graficznych, bo na każdym sprzęcie się uruchamiała. E, Teoretycznie jak każda inna gra, łatwa do grania, ciężka do, e, wyskilowania. Brało się oczywiście, tutaj grało w Capture the Flag, czyli broniło się tutaj flagi, flaga była najważniejsza, albo szło się właśnie, e, przechwytywać flagę przeciwnika, albo się broniło. Można było wybierać różne rzeczy, można było z bazuki strzelać, można było z barety, czyli można było strzelać z snajperki. Nie było to łatwe, bo był jeden strzał na jakiś czas, trzeba było to przeładowywać. Ja pamiętam, że z kumplami graliśmy, e, często się po prostu też sprzeczaliśmy, kto jest lepszy i tak dalej. E, też jak, e, po prostu komuś lepiej szło, to tradycyjne wyzwiski, że on jest po prostu lamerem, że jest słaby i nie potrafi grać.
Ale to i tak nie miało nic, e, żadnego znaczenia większego, bo graliśmy zarówno na lekcjach, jak i graliśmy także na przerwach. Ale graliśmy także przed i po szkole, co oczywiście też dotyczyło innych gierek, na przykład Counter-Strike. E, żeby wam jeszcze tutaj pokazać, że faktycznie działają e, różnego rodzaju serwery, to już wam pokazuję. Tak wygląda aktualnie przeglądarka. Może w tym momencie nie ma zbyt wiele osób, bo jest około stu w tym momencie zalogowanych, ale jest też późno, kiedy to nagrywam. Natomiast uwierzcie mi, nie ma żadnego problemu zwołać większą ekipę graczy. E, przeważnie działa to w ten sposób, że wchodzą gracze na ten serwer, na którym już ktoś jest. Przykład, wchodzimy na Capture the Flag The Dust. <clears throat> To prawdopodobnie jest jakaś mapa, która jest inspirowana oczywiście Dustem z mm, Counter-Strike'a. E, zresztą jak widzimy mniej więcej tak to wygląda. Please add password, czyli to jest serwer na hasło, więc możemy sobie <clears throat> zobaczyć, jak wygląda ta mapa. E, strzelają się, grają oczywiście na Capture the Flag. Koniec rundy za dwie sekundy. I koniec. Ja nie mogę się zespawnować, ponieważ nie wpisałem hasła, więc możemy wyjść także z tego serwera. Są także polskie serwery. Jest taki e, serwer, gdzie jest tak zwany run mode. Ja do końca nie rozumiem, o co w tym chodzi, ale ludzie po prostu biegają tutaj i nie wiem, o co w tym chodzi, ale chyba chodzi o to, żeby biegać i skakać. Nie wiem do końca, jak to działa. To ma symulować prawdopodobnie podobny tryb rozgrywki, jak na przykład są te surfingi w Counter-Strike'u. Też się surfuje, tak? Czyli e, normalnie w Counter-Strike'u trzeba strzelać do siebie i tak dalej, ale w niektórych trybach biega się z nożem i po prostu skacze jak e, parkour, jak Yamakasi, czyli skaczą po różnego rodzaju przeszkodach. Tak samo tutaj prawdopodobnie trzeba zrobić takie kółeczko i zrobić to jak najszybciej. Więc jak widzicie, gra działa. Dużo osób oczywiście nie zapomniało o tej grze. Są serwery naprawdę różnorodne. Ja tutaj wejdę sobie akurat na ten niemiecki. Jak widzicie, jest chyba inna mapa. Shotguny. To jest shotgun albo co to jest? Nie, to jest wyrzutnik granatów, więc e, kolejna mapeczka, jak widzicie, tutaj były także przeskoki, można było turlać się. Na Q chyba był granat, można było wyrzucać te granaty. Nie, na Q była zmiana broni, wyrzucało się te granaty na E. Tak, wyrzucało się je na E. Także można było strzelać w ten sposób. Tradycyjnie, jeżeli to jest Capture the Flag, przechodziliśmy na linię, za linię wroga. Musieliśmy oczywiście zdobyć, zdobyć tą flagę, wrócić z nią. No ale też było ciężkie, bo nasza flaga musiała być w tym momencie też nieprzejęta. E, ciężko było combat knife, czyli rzucanie nożem przez jednych... Co to było za dźwięki? O, nawet tutaj były takie dźwięki? To pierwsze słyszę, powiem wam szczerze, po takim czasie Naprawdę jestem w szoku. E, taka informacja, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, tak jak powiedziałem, gra jest darmowa, możecie sobie po prostu pograć, możecie ze znajomymi się zgadać. E, ja jeszcze jako streamer gram z widzami czasami w takie giereczki i przeważnie to są darmowe gry. I czasami na streamach jeszcze na Twitchu, bo w opisie jest link, jak gdyby ktoś nie wiedział, gdzie ja streamuję. Czasami rzucam taką propozycję dla moich widzów. Słuchajcie, może byśmy pograli dzisiaj w Soldata. Są tutaj ludzie, którzy kiedyś grali w Soldata i na czacie mówią, okej, gramy, tam pięciu, dziesięciu się zgłasza. Podaję byle jaki serwer, wchodzimy, wszyscy gramy za darmo, bawimy się, wspominamy, jak to kiedyś się strzelało, jak to kiedyś się grało. I naprawdę jest super fajna sprawa. Oczywiście nie jest to gra, w którą nagle usiądę i z racji tego, że, że mam taki sentyment na przykład do tej gierki, będę na przykład grał w to teraz przez trzy godziny bit, bite, nie? Że dziennie będę grał dwie, trzy godziny, nie. E, po prostu to kiedyś to było, kiedyś to te czasy były fajne, kiedyś się fajnie w to grało, teraz można po prostu sobie fajnie powspominać, troszeczkę odświeżyć pamięć, natomiast e, takie pół godzinki, ma, może do godzinki grania jest w sam raz, nie? Bo jak gramy więcej w taką starszą grę, e, może też dojść do takiej sytuacji, że jednak dojdziemy do wniosku, że lepiej kiedyś zapamiętaliśmy tą grę, że kiedyś nam się lepiej w to grało i lepiej po prostu ona w naszych przynajmniej pamięciach, w naszych oczach, ona po prostu lepiej wyglądała. E, z wieloma grami już tak miałem, e, z wieloma grami już faktycznie spotkałem się z takim odczuciem. Rzucił gościu we mnie nożem, jak widzicie, no, no koksy tu grają. Widać, że to nie są osoby z pierwszej łapanki. Widać, że to są osoby, które po prostu dalej grają, które od czasu do czasu tutaj wchodzą i, i strzelają. Eee, no po prostu robiąc jak dzieci, no, robiąc jak dzieci tych innych graczy. Także, kochani moi, no gry naprawdę dobre. Eee, swoją drogą ja kiedyś mówiłem, że gdyby ta osoba, bo to był chyba jeszcze na tamte czasy jakiś młody chłopak typu, typu student, eee, bo, bo wiem, że to jest na pewno Polak, ale mm, nie do końca pamiętam historii tego, w jaki sposób on po prostu e, stworzył tą grę. Czy to był jakiś projekt studencki, czy to była jakaś taka już bardziej przemyślana sprawa. O, ktoś mnie zastrzelił. Na pewno gdyby ta gra była na Steamie, na, na tamte czasy, gdyby istniał Steam i te indyki by były, to mógłby być hit, mógłby chłop naprawdę dobrze zarobić. E, niestety czasy były trochę inne, e, żyliśmy trochę w innych realiach, gdzie gry polskie zostawały w Polsce, gdzie gry polskie nie wychodziły za granicę i ciężko było je rozreklamować, przede wszystkim bez żadnego nakładu finansowego, bez żadnego budżetu. Teraz to trochę się zmieniło, można pokombinować, poświrować. Teraz Polacy przede wszystkim robią gry i wpuszczają je przede wszystkim, żeby pierw ludzie na rynku międzynarodowym, gdzieś tam w Ameryce, po angielsku, w języku angielskim pierw usłyszeli o tej grze, a później dopiero gdzieś tam najwyżej lokalizację polską dają.
Może by to się inaczej potoczyło. W każdym razie trzymam kciuki za twórcę, bo robi fajne ruchy, czyli wsadza te gry na Steama, daje je za darmo oczywiście, żeby każdy mógł pograć. No i czekamy na Soldata dwa. E, moi drodzy, piszcie, jeżeli lubicie tego typu giereczki, jeżeli fajnie wspominacie, graliście w Soldata, piszcie cokolwiek na ten temat w komentarzach. Jeżeli widzicie tą grę po raz pierwszy, zapoznajcie się z nią, bo to jest naprawdę kawałek, naprawdę! To, to co teraz powiem, to nie jest wcale moim zdaniem em, nadużycie tego słowa. Ta gra to jest kawał dużej historii gamingu lat dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych, więc naprawdę ta gra miała bardzo duży wpływ na to, co robiliśmy i w jaki sposób się uczyliśmy, no bo w końcu to jest serii, serwis, w którym, seria, w której oczywiście gadamy o grach z informatyki. Ja ze swojej strony wam dziękuję. Odsyłam oczywiście do opisu, gdzie macie na przykład gierki różne na G dwa, tanio, bez wychodzenia z domu, ale także oczywiście na Instagrama, Facebooka i grupę facebookową. Jeżeli chcecie więcej, powiedziałem, ta gra, Soldat, Soldat dwa, czy, czy King Arthur's Gold, bo to są wszystko gry od tego samego twórcy, e, są na Steamie, możecie sobie pograć, są za darmo. Koniec mapy, koniec odcinka i na koniec jeszcze spot od naszego sponsora, którym jest Corsair. Do zobaczenia, trzymajcie się, a chłopy tutaj dalej grają. Cześć!